Oto pięciu najbardziej zadłużonych posłów tej kadencji. Najczęściej pojawiającym się zobowiązaniem są kredyty hipoteczne, ale również nie brakuje poręczeń majątkowych. Część obciążeń generują również limity na kartach kredytowych. Listę otwiera marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który w swoim oświadczeniu wykazał ponad 2 miliony złotych kredytów, z czego 1 450 tysięcy złotych stanowi kredyt hipoteczny zaciągnięty w Santander Banku Polska. Poseł Michał Połuboczek z Konfederacji zadeklarował ponad 1 480 złotych zobowiązań, na które m.in. składa się kredyt mieszkaniowy, pożyczka na działalność gospodarczą oraz kilka mniejszych kredytów. Poseł Koalicji Obywatelskiej Robert Dowhan wykazał 2 miliony 400 tysięcy złotych zobowiązań, w których znalazły się dwa kredyty mieszkaniowe. Jednak kwota ta nie robi aż takiego wrażenia przy sumie prawie 30 milionów poręczeń, jakich się podjął. Posłanka Urszula Nowogórska z PSL zadeklarowała zaciągnięty w 2015 roku kredyt inwestycyjny na firmę męża. Do oddania z pierwotnych 4 milionów złotych pozostało jej jeszcze ponad 1 100 000 złotych. Posłanka Koalicji Obywatelskiej Małgorzata Niemczyk zadeklarowała dwa aktualne kredyty hipoteczne na zaledwie 770 tysięcy złotych. Czy zaskoczyła Cię ta lista dłużników? Daj znać i nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.